Niepewny los małych szkół.
Przeniesienie ich to jest najgorsze, co mogłoby ich spotkać.
Edukacja przegrywa z ekonomią.
Robimy to po to, żeby mniej dokładać do tej oświaty.
Rektor U M K wywołany do tablicy.
Jedynym reprezentantem uczelni na zewnątrz jest rektor.
Wymiana oświadczeń w sprawie medycyny na Politechnice Bydgoskiej.
Uniwersytet Mikołaja Kopernika miał szansę wyjść z tej sytuacji z twarzą.
Człowiek w centrum uwagi.
Pomagamy osobom wykluczonym, by mogły utworzyć spółdzielnię socjalną, spółkę non-profit.
Forum Ekonomii Społecznej w Toruniu.
Powstaliśmy po to, żeby reintegrować, tak, osoby głównie niepełnosprawne.
To jest główne wydanie zbliżeń. Olga Taraszka, dzień dobry. Wystraszeni uczniowie, zdenerwowani rodzice i zaniepokojeni nauczyciele. Ważą się losy małych wiejskich szkół w regionie. Gminom brakuje pieniędzy na ich utrzymanie, dlatego nie wykluczają zamknięcia części z nich. Tak jest między innymi w gminach Kcynia, Kruszwica i w Tucholi.
Szkoła podstawowa w Kiełpinie niedaleko Tucholi. Istnieje od pięćdziesięciu dziewięciu lat, ale jubileuszu może nie być. Szkole grozi zamknięcie.
Nasze dzieciaki chodzą tutaj do szkoły i uważamy, że przeniesienie ich to jest najgorsze, co mogłoby ich spotkać. Będą musiały jeździć zatłoczonymi autobusami, przebywać w zatłoczonych świetlicach szkół miejskich. Nie chcielibyśmy do tego dopuścić.
Jestem pełna niepokoju i obaw o przyszłość mojego dziecka, ponieważ już wiem, jak do, do niego niestety doszły te plotki o rzekomej likwidacji naszej placówki i on już się teraz martwi, jaka będzie jego przyszłość, gdzie będzie kończył klasę ósmą, gdzie mu przyjdzie zmierzyć się z egzaminem ósmoklasisty.
Szkoła w Kiełpinie jest jedną z dwóch w gminie Tuchola, które ze względu na małą liczbę uczniów i związane z tym wysokie koszty utrzymania typowane są do zamknięcia.
Trudno nam się pogodzić z tą sytuacją, bo do naszej szkoły w, w bieżącym roku szkolnym uczęszcza dziewięćdziesiąt troje dzieci, a więc nie jest to mała liczba. Wydaje nam się, że dla takiej liczby warto powalczyć o istnienie szkoły.
Rodzice i nauczyciele niepokoją się o losy szkoły. Urzędnicy rozkładają ręce. Przekonują, że gminie brakuje pieniędzy na utrzymanie ośmiu szkół. Wydatki na oświatę, zwłaszcza po podwyżce płac dla nauczycieli, dawno już przerosły subwencje na ten cel.
Robimy to po to, żeby Mniej dokładać do tej oświaty, po prostu, bo nie mamy z czego. Tegoroczna subwencja oświatowa wynosi w naszej gminie dwadzieścia cztery miliony. Na same wynagrodzenia wydajemy czterdzieści jeden, a cała oświata, bo trzeba powiedzieć, że są takie zadania, które również musimy z naszego budżetu, poza subwencją, to nas kosztuje pięćdziesiąt milionów.
Podobne problemy mają również gminy Kcynia czy Kruszwica. Losy szkół nie są jednak jeszcze przesądzone. W gminach trwają zewnętrzne oświatowe audyty, które mają pomóc w podjęciu decyzji. Zgodę na likwidację musi również wyrazić kuratorium oświaty.
Kierujemy się takimi kryteriami jak aby nie pojawił się wzrost zmianowości, żeby nie wydłużył się czas, kiedy dzieci kończą lekcje, żeby infrastruktura, która jest proponowana, nie była uboższa niż ta, którą dzieci miały dotąd.
Obecnie do kuratorium nie wpłynął żaden wniosek o likwidację placówek, jednak organy prowadzące mają czas do lutego. W przypadku zamknięcia szkół dzieci będą kontynuowały naukę w placówkach oddalonych o kilka kilometrów. Gminy zapewnią im transport. Pracę w innych szkołach mają też znaleźć nauczyciele. Marcelina Bociek, T V P trzy Bydgoszcz.
Wymiana oświadczeń po kontrowersyjnych słowach prorektora Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w sprawie medycyny na Politechnice Bydgoskiej. Przypomnijmy, profesor Radosław Sojak stwierdził na antenie Polskiego Radia P I K, że to projekt polityczny i że, tu cytat, mamy poważne wątpliwości dotyczące kształcenia lekarzy na Politechnice Bydgoskiej. Po fali oburzenia głos zabrał rektor U M K, profesor Andrzej Tretyn. Stwierdził, że tylko on reprezentuje uniwersytet na zewnątrz, co zdziwiło przedstawicieli bydgoskiej uczelni. O szczegółach Agata Mielczarek.
To nie było długie oświadczenie. W lapidarny sposób rektor Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, profesor Andrzej Tretyn, skomentował zamieszanie, jakie wywołały słowa jego prorektora. W przesłanym między innymi do mediów oświadczeniu czytamy, że jedynym reprezentantem uczelni na zewnątrz jest rektor. Uniwersytet Mikołaja Kopernika nigdy nie zajmował i nie będzie zajmować oficjalnych stanowisk w sprawie planów rozwoju innych uczelni w kraju. I to by było na tyle. Jak poinformowało nas biuro prasowe U M K, więcej tej sprawy komentować nie będą i ten komentarz ma uciąć wszelką dyskusję na ten temat. Długo nie trzeba było czekać na komentarz Politechniki Bydgoskiej. Na stronie internetowej uczelni zamieszczona została wypowiedź profesora Marka Adamskiego. Rektor Politechniki Bydgoskiej stwierdził: prorektorzy Politechniki Bydgoskiej mają świadomość, że poprzez swoje działania i wypowiedzi reprezentują naszą uczelnię. Ze zdziwieniem przyjęliśmy informację, że na U M K tego typu odpowiedzialność nie wiąże się z pełnieniem funkcji prorektora.
Na koniec rektor dodaje, Uniwersytet Mikołaja Kopernika miał szansę wyjść z tej sytuacji z twarzą. Czy tak się stało? Ocenę pozostawiamy opinii publicznej. Czy to rzeczywiście ostatni głos w trwającej od piątku dyskusji? Czas pokaże. Wcześniej do sprawy odniósł się wojewoda kujawsko-pomorski.
Podważa się wiarygodność nie tylko uczelni, ale i naukowców, studentów, szpitali, które współpracują z Politechniką, a nade wszystko ministerstw, które wydały na to zgodę, bo Ministerstwo Zdrowia, Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego, także Państwowa Komisja Akredytacyjna wyraziła, wyraziła zgodę i sprawdzała dogłębnie Politechnikę Bydgoską.
To nie pierwsze kontrowersje, które wzbudził kierunek medyczny na Politechnice Bydgoskiej. W lipcu porozumienie rezydentów miało wątpliwości co do przygotowania pod względem kadrowym na tym kierunku. Kontrowersjami wokół medycyny na Politechnice Bydgoskiej zdają się jednak nie przejmować sami studenci, bo ten kierunek był hitem tegorocznej rekrutacji. Chętnych na jedno miejsce było aż czternaście osób, a od października studia rozpoczęło sześćdziesięciu młodych przyszłych lekarzy. Agata Mielczarek, T V P trzy Bydgoszcz.
Człowiek w centrum uwagi, wsparcie osób zagrożonych wykluczeniem czy aktywizacja seniorów. Między innymi o tych wyzwaniach rozmawiali w Toruniu uczestnicy Kujawsko-Pomorskiego Forum Ekonomii Społecznej. Dzielono się pomysłami i dobrymi praktykami.
Do pani Iwony. Dzień dobry.
Działają od trzydziestu lat, wspierając dzieci, młodzież, ale także seniorów. Od niemal dekady Europejskie Centrum Współpracy Młodzieży pomaga także w tworzeniu przedsiębiorstw społecznych.
W takich przedsiębiorstwach społecznych najważniejszą ideą jest to, że są tam zatrudnione osoby wykluczone społecznie, marginalizowane.
Pomagamy osobom wykluczonym wrócić na rynek pracy. Wspieramy je w formie doradczej, psychologicznej i także dotacyjnej, by mogły utworzyć spółdzielnię socjalną, spółkę non-profit bądź fundację, stowarzyszenie.
Przykładem takiej inicjatywy jest działająca w Aleksandrowie Kujawskim spółdzielnia socjalna, która zajmuje się cateringiem obiadów dla podopiecznych Miejskiego i Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Powstaliśmy po to, żeby reintegrować, tak, osoby głównie niepełnosprawne, żeby dla nich stwarzać stanowiska pracy. No i to, to, to po prostu to rzeczywiście robimy.
Czasami jednak problemem pracodawców jest znalezienie odpowiedniej kadry.
Nieraz mówiłem swoim pracownikom, słuchajcie, pracujmy jak możemy najlepiej, bo to jak my nie, nie jesteśmy znikąd dotowani, utrzymujemy się sami na własnym garnuszku. Jak sami nie zapracujemy, tak nie mamy pieniędzy.
Między innymi o tych wyzwaniach rozmawiano podczas Forum Ekonomii Społecznej w Toruniu. Wśród nich są także te związane ze zmianami demograficznymi. Starzenie się społeczeństwa to konieczność rozwoju usług społecznych.
Te usługi muszą być wystandaryzowane i profesjonalne, więc tutaj mając, budując ten system cały, mając takie podmioty, które są odpowiedzialne za to, znaczy będą odpowiedzialne za to, To daje dużą szansę do uzupełnienia tego systemu samorządowego, rządowego jako realizację, jako realizatorów tych usług.
Podczas forum wyróżniono osoby zaangażowane w rozwój ekonomii społecznej w regionie.
W regionie wychodzi nam ekonomia społeczna bardzo dobrze. Przede wszystkim dlatego, że jesteśmy empatyczni, potrafimy dbać o drugiego człowieka, ale mamy ku temu stosowne narzędzia i programy.
W trakcie wydarzenia nie zabrakło także paneli tematycznych z udziałem ekspertów. Michał Górski, T V P trzy Bydgoszcz.
Więcej na ten temat w rozmowie dnia. Gościem Katarzyny Ormanowskiej będzie Michał Neumann, dyrektor Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej w Toruniu. Początek programu o godzinie dziewiętnastej. To jest główne wydanie zbliżeń. Zobaczmy, co jeszcze przed nami. Dla pieszych i kierowców sympozjum poświęcone bezpieczeństwu ruchu drogowego we Włocławku. Edukacja przez zabawę. Gra Bydgoszczanie i ich miasto. Gdyby nie oni, wyposażenie polskiej armii i żołnierzy nie byłoby możliwe. Zabezpieczają każdą jednostkę wojskową w kraju. Inspektorat Wsparcia Sił Zbrojnych w Bydgoszczy świętował osiemnastolecie działalności. Była uroczysta defilada, nie zabrakło też odznaczeń i wyróżnień.
W akcję pomocy dla powodzian włączyli się wszyscy, nie czekając na rozkaz, nie wyłączając żołnierzy. Przedstawiciele drugiego Pomorskiego Batalionu Logistycznego, który jest częścią Inspektoratu Wsparcia Sił Zbrojnych, przekazali za pośrednictwem akcji Telewizji Polskiej Razem dla Was nie tylko żywność, ale między innymi kuchenki gazowe.
Już od, pierwszy, od pierwszych dni realizowaliśmy nasze wsparcie w wielu obszarach. Y, oczywiście pilnie przysłuchując się na potrzeby, które, które płynęły i bezpośrednio od ludności lokalnej, y, która doświadczyła tej tragedii, ale również od, od władz lokalnych.
Żołnierze pierwszej Pomorskiej Brygady Logistycznej udrażniali zablokowane drogi i usuwali inne skutki kataklizmu, jaki dotknął mieszkańców południowo-zachodniej Polski. Na co dzień logistycy są gwarancją sprawnego funkcjonowania armii. Samoloty F trzydzieści pięć, czołgi Abrams czy system przeciwrakietowy Wisła to tylko część sprzętu, jaki trafia do polskich żołnierzy dzięki Inspektoratowi Wsparcia Sił Zbrojnych. To tu zapadają decyzje o zakupie sprzętu dla polskich i sojuszniczych armii. I tak od osiemnastu lat.
Całe wsparcie logistyczne w kraju i za granicą zależy od ludzi, którzy pracują tu w inspektoracie i przygotowują zabezpieczenie żołnierzy.
We wtorek jednostka świętowała. Był uroczysty apel i defilada.
Święto Inspektoratu to święto naszego miasta. Miasta, które silnie zawsze było związkiem z, z, z wojskiem związane, które zawsze było na wojsko otwarte. I tak jest dzisiaj.
Wojna tocząca się na Ukrainie spowodowała, że po raz pierwszy od zakończenia drugiej wojny światowej musimy zmierzyć się z faktem, że zbrojny konflikt toczy się bezpośrednio za naszą granicą.
Nie ma możliwości dobrego przygotowania tak naprawdę do pokoju, bo to jest celem nadrzędnym, bez właściwego działania takich, takich inspektoratów jak Inspektorat Wsparcia Sił Zbrojnych.
Święto było także okazją do odznaczeń państwowych i resortowych. Te otrzymali zarówno żołnierze, jak i pracownicy inspektoratu.
Zajmują się problemami zdrowotnymi osób bezdomnych, ale nie tylko. O codziennych działaniach wolontariuszy z regionu rozmawiano we Włocławku podczas pierwszego Forum Medyków Ulicy. To jedno z kilku wydarzeń w ramach Sympozjum Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego i Ratownictwa Medycznego.
W tym miejscu drzwi się niemal nie zamykają. Fundacja Serce Torunia istnieje od trzech lat. Od roku działa sercownia, czyli miejsce, w którym pomoc i opiekę znajdują osoby bezdomne. Mogą się tu umyć, zjeść, a także otrzymać nowe ubrania. Wolontariusze fundacji pomagają także tym, którzy potrzebują pomocy medycznej.
Tam jest bardzo dużo pracy. Tam zawsze ktoś ma jakiś problem, czasami są takie osoby, którymi się zajmujemy dłużej, a czasami są takie, które przychodzą tylko na przykład po coś przeciwbólowego.
Od dzieci, bo przychodzą kobiety bezdomne, które mieszkają na ulicy też z dziećmi. Wtedy nasz lekarz konsultuje się z lekarzem pediatrą, też udzielana jest im pierwsza pomoc.
Zdarzają się sytuacje, kiedy wolontariusze nie są w stanie pomóc, wtedy wzywają pogotowie.
Skarży się na ogólne osłabienie.
Jakie dane przekazać operatorowi numeru sto dwanaście, jak informować o sytuacji bezdomnych potrzebujących pomocy, tego dotyczyły rozmowy podczas zorganizowanego po raz pierwszy Forum Medyków Ulicy. To wstęp do ogólnopolskiego spotkania.
Będziemy rozmawiać z medykami pracującymi na ulicy z całej Polski. Bardzo nam zależy na tym, żebyśmy się zjechali, wymienili się swoimi doświadczeniami.
Forum Medyków Ulicy to część sympozjum dotyczącego bezpieczeństwa drogowego i ratownictwa medycznego, które było okazją do przypomnienia obowiązujących przepisów.
Jeżeli pieszy widzi, że pojazd znajduje się w bardzo bliskiej odległości od przejścia dla pieszych, tak naprawdę nie powinien wchodzić na to przejście. Tak? To łącznie też wiąże się z tą zasadą, zasadą szczególnej ostrożności.
Nieostrożność i lekceważenie przepisów może prowadzić do tragedii. Doniesienia z polskich dróg są czasem wstrząsające, stąd dyskusja, by w prawie pojawiło się pojęcie zabójstwa drogowego.
Jeżeli ktoś chce wprowadzać nowy, nowe pojęcie, no to musiałby się też przede wszystkim zastanowić nad tym, Czymżeż ono miałoby być sankcjonowane, w sensie jaka sankcja za to miałaby grozić? No bo chyba nie taka jak zabójstwo z artykułu sto czterdzieści osiem kodeksu karnego.
Podczas forum można było również spróbować swoich sił za kierownicą karetki, a także nauczyć się podstaw pierwszej pomocy.
Staramy się rozmawiać i nie wyważać drzwi, które już ktoś inny coś w innym mieście, w innym województwie stworzył i czerpiemy wiedzę, wymieniając się tymi doświadczeniami z innymi miastami, innymi zarządcami dróg.
Włocławek, Bartosz Stelmasik.
Oferty pracy, bezpłatne warsztaty i konsultacje. Kilkudziesięciu pracodawców i setki poszukujących zatrudnienia wzięło udział w dziewiątych targach pracy w Bydgoszczy. Poszukiwani są między innymi kierowcy czy pracownicy produkcji.
Marina pochodzi z Ukrainy. Od ponad dwóch lat mieszka w Polsce. Trudno jej znaleźć pracę w wyuczonym zawodzie.
Zawodowo jestem jako księgowa, ale mi ciężko jest, bo trzeba znać prawo trochę, bo jestem obcokrajowca. E, bardzo trzeba znać języka jak na, najbardziej, ale jest taka praca, na, gdzie można pracować na produkcji, na jakichś magazynach.
Coraz więcej firm decyduje się na zatrudnienie obcokrajowców. W pierwszych sześciu miesiącach dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pracodawcy w województwie kujawsko-pomorskim zgłosili ponad siedemnaście tysięcy takich przypadków. Cudzoziemcy najczęściej pracują w przemyśle, budownictwie, handlu i transporcie.
Na chwilę obecną nasza firma przystosowuje jeszcze warunki zatrudnienia obcokrajowców. Jesteśmy na etapie wdrażania pewnych rozwiązań ułatwiających właśnie zatrudnianie obcokrajowców, ale jak najbardziej serdecznie zapraszamy.
Dla pracodawców to szansa na uzupełnienie braków kadrowych. Bez pracy w regionie w sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku było niecałe pięćdziesiąt trzy tysiące osób. To o niemal pół tysiąca więcej niż w lipcu. Firmy nadal mają jednak problemy ze znalezieniem pracowników.
W tych czasach taką pożądaną cechą to jest to, żeby po prostu się pracownikowi chciało, żeby był zmotywowany i zaangażowany.
Wiele ofert pracy, a do tego bezpłatne warsztaty przygotowano podczas targów pracy w Bydgoszczy.
Myślę, że cały czas rynek pracy jest bardzo chłonny, cały czas przedsiębiorcy poszukują pracowników, a z kolei em, mieszkańcy Bydgoszczy i regionu są otwarci na zmiany, na to, żeby podjąć nowe wyzwania, nowe zatrudnienie, więc to miejsce ma połączyć te interesy, ułatwić kontakt wzajemny, zapoznać się wzajemnie z tym, e, jaki profil działalności, jakie miejsca pracy oferuje przedsiębiorca i ułatwić kontakt.
Jeżeli ktoś myśli o zmianie pracy albo wie, że będzie w przyszłości poszukiwać pracy, naprawdę zachęcamy, aby, jeżeli już nie w dzisiejszych, to kolejnych targach wziąć udział.
To okazja do bezpośredniej rozmowy zainteresowanych stron. Podczas targów pracy swoje oferty zaprezentowało ponad trzydzieści firm. Julia Mann, T V P trzy Bydgoszcz.
Ministerstwo Rolnictwa chce ograniczyć marnowanie żywności. Przygotowano projekt nowelizacji ustawy, która zakłada między innymi wyższe kary. Zdaniem resortu po pięciu latach obowiązywania dotychczasowych przepisów wiele organizacji i instytucji zwraca uwagę na konieczność zmian, tak by ograniczyć marnowanie żywności.
Gospodynie domowe doskonale wiedzą, jak nie marnować żywności. Podpowiedzią jest tradycja. Dzisiaj wraca się do dawnych przepisów, bo są one skarbnicą wiedzy, nie tylko o przeszłości, ale też i o tym, jak oszczędzać. Warto takie porady wziąć sobie do serca.
Kiedyś jak się zabiło gęś czy kaczkę, to były owijonki robione i szyja nadziewana i po prostu domownicy byli wydzielani. I to było właśnie taka oszczędność, żeby nic nie zmarnować.
Każdego roku Polacy wyrzucają około pięciu milionów ton żywności, czyli tyle, ile wynosi roczna produkcja owoców. W każdej sekundzie w kraju wyrzucamy około dziewięćdziesięciu dwóch kilogramów żywności gotowej do spożycia. To równowartość stu osiemdziesięciu bochenków chleba.
Marnowanie żywności boli nas, bo to jest nasza ciężka praca. Zwiększając odpady, zwiększając marnowanie żywności, równie dobrze analogicznie do tego idzie zwiększenie kosztów.
Minister rolnictwa wskazał, że piętnaście procent tracimy przy zbiorze u rolnika, następne piętnaście procent marnuje się w przetwórstwie, a kolejne siedem procent w handlu. Ale około sześćdziesiąt procent marnują konsumenci. Dlatego tak ważna jest edukacja i uczulanie na problem od najmłodszych lat.
Systematycznie prowadzimy rozmowy, pogadanki na temat tego, że żywność, którą posiadamy, należy powiedzmy zjadać systematycznie albo przechowywać w odpowiednich miejscach.
Akcji nie brakuje. Na przykład grupy producentów od lat promują ideę wykorzystania maksymalnej ilości żywności.
Prezentujemy, że owoc, który ma niewielkie skazy, także jest pełnowartościowym produktem. To samo dotyczy warzyw. W ostatnich latach robiliśmy specjalne sosy i dawaliśmy ze świeżymi o, o, o warzywami. Robimy kilka rodzajów soków, które można za darmo u nas spróbować i odkryć nowe smaki.
Rząd planuje projekt nowelizacji ustawy o przeciwdziałaniu marnowaniu żywności. Każdy sklep o powierzchni dwustu pięćdziesięciu metrów kwadratowych będzie musiał podpisywać umowę o przekazywaniu nadmiaru produktów. Zdaniem Ministerstwa Rolnictwa dotychczas obowiązujące przepisy okazały się zbyt liberalne. Teraz po wejściu nowelizacji w życie ma się to zmienić.
Akademia Muzyczna w Bydgoszczy zainaugurowała nowy rok akademicki. Przed uczelnią wielkie zmiany, trwa budowa nowego kampusu. Przyszłoroczna inauguracja ma się odbywać już w nowej siedzibie.
Cztery wydziały i kilkuset studentów. Akademia Muzyczna uroczyście zainaugurowała nowy rok akademicki.
Uroczysta inauguracja rozpoczęcia nowego roku akademickiego jest niezwykle ważnym wydarzeniem w życiu uczelni, wydarzeniem, którego podstawa, którego realizacja podlega celebracji akademickiej i myślę, że z tego jesteśmy dumni, że przez lata niesiemy ten obyczaj akademicki w tej celebracji.
Nowy kampus rośnie w oczach. Inwestycja o wartości przekraczającej czterysta milionów złotych ma być gotowa w przyszłym roku. Studenci i kadra naukowa zyskają wtedy zupełnie nowe możliwości.
Rok akademicki rozpoczęli także studenci Państwowej Akademii Nauk Stosowanych we Włocławku.
Łącznie rozpoczyna przygodę z naszą uczelnią po raz pierwszy, w tym roku ponad osiemset osób. Są to ponad sześćset osób na studiach pierwszego stopnia i studiach jednolitych magisterskich, ponad pięćdziesiąt, pięćdziesięciu studentów z zagranicy, sto pięćdziesięciu uczestników studiów podyplomowych.
Uczelnia rozpoczęła kształcenie na szesnastu kierunkach. Podczas inauguracji roku akademickiego nie tylko powitano nowych studentów, ale wręczono także odznaczenia osobom wyróżnionym za swoje zasługi na rzecz uczelni i nauki.
Bydgoszczanie i ich miasto to tytuł gry stworzonej przez Kujawsko-Pomorskie Centrum Dziedzictwa Oświaty. Gra jest elementem projektu Poznaj Bydgoskich Bohaterów. Została zaprezentowana w Pedagogicznej Bibliotece Wojewódzkiej w Bydgoszczy, gdzie będzie wykorzystywana do zajęć edukacyjnych.
Jest to takie magiczne pudełeczko, w którym znajdują się karty do gry, kostka oraz klepsydra. W pudełeczku przygotowałyśmy sześćdziesiąt dwie karty tematyczne związane z bohaterami naszego miasta, z wyjątkowymi miejscami, z wyjątkowymi instytucjami, które w ten sposób chciałyśmy jakby wypromować. Głównym naszym zadaniem w wydaniu tej gry było zaprezentowanie Bydgoszczy. Chcieliśmy, aby na tych kartach pojawiły się znane postacie, między innymi oczywiście Marian Rejewski, który jest naszym patronem, ale mamy też zasłużonych dla historii naszego miasta, mamy wyjątkowe miejsca, wyjątkowe parki, pomniki. Na jednej stronie mamy mm, ilustracje, jakieś wyjątkowe elementy, grafikę, natomiast na drugiej stronie znajdują się pytania.
Teraz w zbliżeniach czas na informacje sportowe. Artur Onacki, dzień dobry.
Dzień dobry. Sport już od najmłodszych lat to często pierwszy krok ku wielkiej karierze. By tak się stało, dzieci muszą mieć dobrych nauczycieli. Dziś w Bydgoszczy nauczyciele wychowania fizycznego szkolili się w ramach programu Mały Mistrz.
Jest to program skierowany dla tych najmłodszych, w tym tak zwanym złotym wieku dziecięcym, kiedy te dzieci najwięcej chcą, mogą, potrafią i właśnie nabierają najwięcej tych prawidłowych nawyków i chcemy, żeby poprzez ten program Mały Mistrz właśnie pod okiem fachowców, czyli nauczycieli wychowania fizycznego, W F był przeprowadzany zgodnie z zasadami, z metodyką, tak, żeby dzieci nauczyć prawidłowo biegać, skakać, rzucać.
A więcej o sporcie oczywiście w naszym wieczornym serwisie.
Artur Onacki, dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Teraz czas na prognozę pogody. Dagmara Moranowska.
Dzień dobry. Pogoda zrobiła nam dziś bardzo miłą niespodziankę. Przez cały dzień towarzyszyło nam przepiękne i słoneczne niebo. Taka pogoda oczywiście sprzyja spacerom. Do tych spacerów Państwa bardzo zachęcam, ponieważ w przyrodzie teraz feria pięknych barw. A taka pogoda nie utrzyma się niestety zbyt długo, bo od jutra czekają nas zmiany nad Polską, ale także nad naszym regionem. Przemieszczać się teraz będzie aktywny front atmosferyczny, który będzie przynosił większe zachmurzenie i opady deszczu. I już jutro w regionie nie okulary przeciwsłoneczne, a bardziej przydadzą nam się parasole. Ale o szczegółach opowiem Państwu już za moment. Do zobaczenia.
To już wszystkie informacje. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia o godzinie dwudziestej pierwszej trzydzieści.